Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Empire Earth. Twardo tutaj walczymy.
Okej.
Będziemy robić takie czterolufowe, że tak powiem, działa tutaj. Mam nadzieję, że one jakoś zapewnią nam tutaj więcej bezpieczeństwa. Oj, oj. O, udało się. Medyków mamy tutaj, armię w miarę mamy.
Jesteśmy atakowani!
Oj, nie to mieliście budować. Mój błąd, bo to już było kiedyś kliknięte.
Gotowe.
No niestety tak trzeba, tak. Wiem, że logicznie powinniśmy trochę chyba inaczej postępować. Ale musimy się tak zabezpieczać tutaj. <laughs> A jeszcze nam tutaj giną ci obywatele biedni cały czas.
Jesteśmy atakowani!
Może aż tu zrobimy jakoś, tak nie wiem. <laughs> Tu jeszcze piechota idzie na nas. Że to są ci snajperzy. Faktycznie może tych dwóch snajperów damy, jakby co to oni rozprawią się tak z tą piechotą. Tutaj musimy wydobywać też trochę, wyrąbać, tak? Trochę drewna jest nam potrzebne.
W czym mogę pomóc? Okej.
Niestety te myśliwce mamy je, tak? Jakoś do tego ostatecznego ataku pewno je użyjemy, ale no za szybko padają te nasze dzielne zresztą myśliwce.
Okej.
Że na spokojnie będziemy tutaj strategicznie iść do przodu.
W tej chwili.
Musimy przecież zwyciężyć, tam, no właściwie nie tyle zwyciężyć, co po prostu przejść tą misję.
W czym mogę pomóc? Okej.
Tak myślę, może kilku jeszcze faktycznie tych snajperów tutaj zrekrutujemy.
W czym mogę pomóc?
W czym mogę pomóc? W tej chwili. Okej.
I już jest atak.
Jesteśmy atakowani!
Budować, budować!
Jesteśmy atakowani!
Okej. Myślę, że tutaj medyka wyślimy do tych dzielnych obywateli.
Kto jest ranny? Zaraz będę. Gotowe. Okej.
No mam nadzieję, że takie 6 działek to już w końcu da sobie radę tutaj z tymi ciągłymi atakami.
Jesteśmy atakowani!
Tu pani medyk.
Kto jest ranny? Zaraz będę. Gotowe.
A, mamy limit.
Jesteśmy atakowani!
Tak, pogotowiu. Tak, pogotowiu. Tak jest.
Gotowe. W tej chwili.
O właśnie, i tutaj na szczęście mamy tych dzielnych snajperów.
Jesteśmy atakowani!
Jak i wieżyczka, tak? Ona też na pewno tutaj trochę nam pomoże.
W czym mogę pomóc?
Jesteśmy atakowani!
W czym mogę pomóc?
Kto jest ranny? Już, już! Jesteśmy atakowani!
A no i kolejny taki zestaw będziemy musieli tutaj ochrony zrobić. O nie, bombardują cały czas. A!
W tej chwili.
<laughs> Prawda. Trudną tą zrobili tą kampanię, ten scenariusz właściwie.
W czym mogę pomóc?
Wedle rozkazu.
Być może ja trochę źle do tego podchodzę. Nie mówię, że nie. Śmiało możecie napisać w komentarzach, jeżeli gdzieś tam popełniłem jakiś błąd.
Jesteśmy atakowani!
No ale tak czy owak będziemy tutaj działać tak długo, aż w końcu zwyciężymy.
Okej.
Pytanie, ile to nam odcinku wyjdzie? Tego nie wie nikt.
W tej chwili.
Okej.
Przy kolejny tu ten zestaw, a tak patrzę, ulepszone jest na full, dobrze. No i to jest sensowne ulepszone, bo zasięg, czyli to jest bardzo ważne, jak i siła oczywiście.
Pogotowiu. Tak, sir.
Gotowe.
Dobra, nie zastanawiając się, jedziemy dalej. Teraz tutaj wieża. No i na tą wieżę to najszybciej będą atakować.
Tak, sir.
Więc za chwilę od razu będziemy musieli te działka.
Gotowe. Czym mogę? Gotowe. Okej.
Wedle rozkazu.
Dobrze, ten myśliwiec leci. Małe takie myśliwce to sobie w miarę poradzimy. Najgorsze są chyba te bombowce. W sumie my też możemy robić bombowce.
Jesteśmy atakowani!
Może właśnie to jest te bombowce Gota.
W czym mogę pomóc?
Może to jest jakieś rozwiązanie. Poszliśmy tak za takim myśleniem z samego faktu, że mieliśmy czerwonego barona, a on latał myśliwcem, tak?
Wedle rozkazu.
Więc założyłem, że gdzieś tam te myśliwce będą najlepszym rozwiązaniem. No ale też niekoniecznie.
Jesteśmy atakowani! W czym mogę pomóc?
Myślę, że na pewno sobie zapiszemy teraz grę.
Gotowe.
Wedle rozkazu.
Okej, snajperzy to sobie radzą.
Gotów.
Okej. Czego to jest ranny?
Oj, medyk jest ranny, ulecz się! Czemu medyk sam nie może się uleczyć?
Zaraz będę. Jesteśmy atakowani!
Zasady jakieś ma takie, czy co?
W pogotowiu. Tak, sir.
A pytanie, czy tu coś jest. W ogóle zbierzmy sobie tą armię. Może tutaj tak sobie damy tu.
Gotowe.
Ja, I'm coming down. Ja, I'm coming down. Ja, I'm coming down. Ja, I'm coming down. W pogotowiu.
Myślę, że te wszystkie działa już sobie damy tu.
Gotowe, sir.
A czołgi nawet tu nie ma. Lotniskowiec jest zaznaczony, no to możemy jedynie tak zrobić.
Tak, sir.
O. I w sumie możemy tutaj wysłać, no to zobaczyć to miasteczko, ale tu raczej myślę, że nie będzie żadnych stanowisk.
Jesteśmy atakowani!
Może tam być. Aha! No nie, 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 dobra, to wy tu zostańcie.
Tak, sir.
Niech snajperzy tu zostaną. No a tu dalej musimy iść, działać i zrobić o jeszcze jeden krok do przodu.
Gotowe. W tej chwili.
W pogotowiu. Tak jest.
A jeszcze medyków nie wziąłem.
Jesteśmy atakowani! Gotowe. Jesteśmy atakowani!
Sir.
No, wygląda to tak spokojnie. A jak tam tu?
Jesteśmy atakowani!
Oho!
W tej chwili. Jesteśmy atakowani! W tej chwili. Okej. W tej chwili. Jesteśmy atakowani! To jest ranny. Już, już. Zaraz będę. Gotowe. W tej chwili. W czym mogę pomóc?
Uuu. Ostro się robi. No dobra. Myślę, że już zwołajmy tutaj naszą armię. Powoli, no trzeba zacząć iść już naszą regularną armią, tak? Nie możemy cały czas się kryć za tymi wieżyczkami.
Sir. Tak, sir. W pogotowiu.
Sehr gut.
Aczkolwiek nie ukrywam, że myślę, że ładnie tutaj nam pomogą.
W czym mogę pomóc?
Jesteśmy atakowani! Okej.
Chciałem budować... A, wieżyczkę. Nie wieżyczkę, tylko działko.
W czym mogę pomóc?
W czym mogę pomóc? Jesteśmy atakowani! Kto jest ranny?
Sehr gut.
Gotowe. W tej chwili. Okej. W czym mogę pomóc? Czego potrzebujesz?
Sehr gut.
Jesteśmy atakowani!
No dobra, atakujemy, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie.
Jesteśmy atakowani!
Na pewno... Oj, a czemu mam... Odblokowałbym? Wyślimy myśliwce tutaj, tak? Do pomocy.
Czego potrzebujesz?
Sehr gut.
Jesteśmy atakowani! W tej chwili.
O, lotniska! Trzeba jak najszybciej te lotniska zniszczyć. Bo to jest nasze przekleństwo. Z tego co zauważyłem, tu chyba nie będzie odbudowywać. No nie mówcie, że naszym jedynym sukcesem to będzie zniszczenie tych dwóch lotnisk. Oj, nieźle, to chociaż jeszcze tutaj. Porażka, słuchajcie, po całej linii.
A czemu to...
Jesteśmy atakowani!
Ach, bo żadni strażnicy nie zostali tutaj.
Jesteśmy atakowani!
No dobrze, zaraz odzyskamy. Rozumiem, gra uzna, że straciliśmy to miasto, nie? Nic bardziej mylnego. Że to miasto cały czas jest nasze. Zaraz będą tutaj nasi żołnierze, nasi obywatele tutaj są. Mam nadzieję, że to wszystko za chwilę przywróci się w
Mein Kommandant.
Jesteśmy atakowani!
nasze władanie.
Ja. Sehr gut.
Jesteśmy atakowani!
Ja. Jawohl.
Okej, chyba już jest okej. No dobrze, co wam powiem. Mam nadzieję, że będzie o wiele lepiej, bo dwa lotniska zostały jednak zniszczone, więc mam nadzieję, że kolejna <laughs> próba.
Jesteśmy atakowani!
No, powiem wam szczerze, że jest to dla mnie aż nawet trochę zabawne, tak, że tak się z tym męczymy, ale cieszę się, że faktycznie tutaj
Jesteśmy atakowani!
W czym mogę pomóc?
gra dała nam ciekawe wyzwanie.
Okej.
Jesteśmy atakowani!
Na pewno tutaj już sobie ustawimy tych naszych cywili.
Wedle rozkazu. Ja.
Na pewno nasz lotniskowiec tutaj, to może faktycznie zainwestujmy. Co prawda tu jest dużo złota i dużo żelaza potrzebnego, ale czemu by nie zainwestujmy faktycznie tym razem w bombowce. Może to właśnie da nam jakąś przewagę w walce.
W czym mogę pomóc? Okej.
Mein Kommandant.
W czym mogę pomóc?
Wedle rozkazu.
Jesteśmy atakowani!
Och, atakują nas tutaj. Na szczęście tutaj mamy to, że te wieże tutaj stoją. No ale co, no trzeba odbudowywać naszą armię. Znowu po raz wtóry. Mam nadzieję, że to tym razem to będzie już ta ostateczna odbudowa. A jak nie, to będzie i kolejna. W końcu uda nam się. Oj, ale na pewno wycofajmy samoloty tam. Nie, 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 tam nie lećcie, bo to na zgubę. Jak tak same sobie samoloty polecą, jeden samotny. O, wracaj, wracaj.
Jesteśmy atakowani!
Może tym razem zainwestujemy znowu w czołgi. Tyle, ile możemy. Oj, żywność nam się kończy. A czy właśnie tutaj trochę olałem tą żywność? Nie wiem, czy pamiętacie z poprzednich odcinków, że uznałem, że mam już jej wystarczająco.
Gotowe.
Nic bardziej mylnego. Nie spodziewałem się, że tu będziemy musieli tak odnawiać nasze zasoby ludzkie.
W tej chwili. Jesteśmy atakowani!
Brytyjczycy nadchodzą. Nasza armia znowu rośnie w siłę.
Mein Kommandant, jawohl.
Udało się.
Sehr gut.
Dobra, jak tam ta nasza armia? Jak się zastanawiam, może by zbudować jeszcze jedne koszary. Jak tak
Jesteśmy atakowani!
ta armia nam co chwilę tutaj ginie. W niewyjaśnionych okolicznościach, no nie, no wyjaśnionych niestety przez Brytyjczyków.
Jesteśmy atakowani!
Tu mają jeszcze koszary. No tych koszarów mają trochę dużo. Chociaż w sumie to są chyba francuskie, tak? Czyli tylko tu by mieli koszary.
Ja, mein Kommandant. Ja, mein Kommandant. Jawohl.
No, fajnie. Piechoty niemieckiej już trochę mamy.
<laughs> Tym razem żelaza nam zaczyna brakować. No ale myślę, że za chwilę będziemy mieli już pełną armię, więc po prostu ruszymy do boju. Ale wiecie co? Myślę, że to zrobimy już w kolejnym odcinku. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zostawienia łapeczki w górę, miły komentarz pod filmem. Też nie zapomnijcie o dzwoneczku już przy tej subskrypcji, bo to jest fajna sprawa, żeby po prostu nie przegapić kolejnych odcinków.
Jesteśmy atakowani!
Tutaj nas cały czas atakują ci Brytyjczycy, no ale zaraz będzie tutaj reatak, <laughs> tak? No ale na pewno w kolejnym odcinku. Ja już was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!